W dzisiejszym serwisie prosto z Płońska do miasta trafił pierwszy elektryczny autobus. Komunikat w sprawie zasad funkcjonowania Urzędu Miejskiego w Płońsku w związku z obecną sytuacją epidemiologiczną, a na koniec dofinansowanie na głęboką modernizację energetyczną 3 budynków użyteczności publicznej. W ramach projektu pod nazwą Budowa ścieżek rowerowych w ramach działania Ograniczenie zanieczyszczeń powietrza i rozwój mobilności miejskiej do Płońska trafił elektryczny autobus. Jest to jeden z elementów największej inwestycji w historii miasta.
To jest nasz sztandarowy projekt, najważniejszy w obecnej kadencji i największy w historii samorządu terytorialnego, 56 milionów dofinansowania. Projekt nosi nazwę Budowa ścieżek rowerowych poprzez ograniczenia zanieczyszczenia powietrza i rozwój elektromobilności. Jedną z części tego projektu jest uruchomienie komunikacji publicznej po raz pierwszy w Płońsku. I właśnie 2 dni temu przyjechał do nas pierwszy w historii naszego miasta elektryczny autobus. Kosztował 1 350 000, dofinansowanie 90%, dofinansowanie zewnętrzne. I jest łącznie, może on przewozić 23 osoby. Czekamy za kilka dni na dostawę następnego autobusu. Będzie to ekodiesel, spalinowy autobus, również spełniający wszystkie normy związane z emisją dwutlenku węgla i wydzielaniem zanieczyszczeń do atmosfery. Z tym, że będzie to ekodiesel również o podobnej pojemności. Zakupiliśmy również system zarządzania komunikacją publiczną. On będzie montowany w tym czasie, jak już zaczną być montowane wiaty przystankowe. Dodajmy również, że na ostatniej sesji Rady Miejskiej Rada Miejska podjęła uchwałę, na mocy której wyznacza 2 trasy autobusowe w obrębie miasta Płońska. Wyznaczyła również opłaty, jakie wnosić będą mieszkańcy za korzystanie z komunikacji publicznej oraz z ulgi i zwolnienia dla tych, którzy mogą z takich ulg korzystać.
W Płońsku będą dostępne dwie linie autobusowe. Zostały ustalone wstępnie i w przyszłości w zależności od potrzeb mieszkańców rozkład jazdy może ulec zmianie. Natomiast z bezpłatnych przejazdów komunikacją miejską będą mogły korzystać osoby powyżej 70 roku życia, honorowi dawcy krwi, dzieci do lat 7, osoby z niepełnosprawnością oraz osoby nagrodzone Płońską Wieżą. Dodatkowo dzieci i młodzież ucząca się do 24 roku życia, a także osoby z kartą dużej rodziny będą płaciły połowę za przejazd. Autobusy na swoje trasy wyjadą we wrześniu.
Jest ustalony termin, od 1 września będzie uruchomiona komunikacja miejska I oba autobusy będą kursowały od tego dnia.
Organem miejskiej komunikacji w Płońsku będzie spółka Zarząd Dróg i Mostów.
Operatorem będzie Miejska Spółka Zarząd Dróg i Mostów, na terenie której będą stałe autobusy, będzie ładowany elektryczny autobus i tam też będą zatrudnieni pracownicy, kierowcy do obsługi dwóch linii. Jeśli okaże się, że te dwa autobusy będzie to za mało dla nas, to w krótkim czasie już z innego programu i pewno w nowej pięciolatce unijnej będziemy się starać o środki na zakup następnych autobusów, już wszystkich elektrycznych.
Wstępnie ustalono, że bilet uprawniający do dowolnej liczby przejazdów w ciągu 3 godzin będzie kosztował jednorazowo 3 zł. Natomiast miesięczny przejazd 80 zł. Dodatkowo będzie obowiązywała opłata za przewóz zwierząt i rzeczy w kwocie 1 złotówki, ale nie dotyczy to wózków inwalidzkich oraz dziecięcych. Pandemia koronawirusa w Polsce znacząco zwolniła. W związku z tym podjęto decyzję o luzowaniu obostrzeń. Tak też jest w przypadku funkcjonowania Urzędu Miejskiego w Płońsku.
Obserwujemy na bieżąco sytuację związaną z pandemią. Na szczęście liczba zachorowań sukcesywnie spada, dlatego zrezygnowaliśmy z niektórych obostrzeń, które obowiązywały do tej pory w Urzędzie Miejskim. Przede wszystkim wracamy do cyklu pracy takiego, jaki obowiązywał przed wybuchem pandemii, to znaczy w poniedziałki Urząd Miejski będzie czynny od godziny 16 do 18, 2 godziny dłużej niż ostatnio, natomiast w pozostałe dni tradycyjnie od 8 do 16. Interesantów odwiedzających ratusz obowiązują nadal maseczki. Prosimy o to, aby przy wejściu na parterze przedstawić obsługującemu pracownikowi, w jakiej sprawie do urzędu się przyszło. Wtedy pracownik merytoryczny zejdzie na dół i indywidualnie będzie obsługiwał interesantów. W ostateczności, jeśli taka konieczność nastąpi, no to wtedy interesant razem już z urzędnikiem przejdzie do odpowiedniego pokoju, żeby tam zrealizować sprawę. Podobnie w Urzędzie Stanu Cywilnego prosimy o to, aby nadal korzystać z wejścia od ulicy Popiełuszki, od parkingu, tu od Rutek, nie wchodzić głównym wejściem, tylko wejściem bocznym bezpośrednio do Urzędu Stanu Cywilnego. Tam również poza pokojami na holu będą obsługiwani interesanci, a w razie potrzeby dopiero w biurze. Podobnie jeśli chodzi o Straż Miejską, nadal apelujemy o podejście zdroworozsądkowe, o to, aby pojedynczo podchodzić do kasy, zachowywać dystans społeczny. Jeżeli tylko pozwolą na to przepisy i sytuacja związana z epidemią, wtedy będziemy luzować kolejne obostrzenia, na co naprawdę liczymy.
Przypomnijmy, Urząd Miejski w Płońsku oraz Urząd Stanu Cywilnego od 7 czerwca bieżącego roku działa w godzinach w poniedziałek od 8 do 18, a w kolejnych dniach od 8 do 16. Na bieżąco sprawdzana jest sytuacja epidemiologiczna w kraju, więc o ewentualnych zmianach w funkcjonowaniu będziemy Państwa informować.
Gmina Miasto Płońsk otrzymała dofinansowanie na głęboką modernizację energetyczną 3 budynków użyteczności publicznej. Jest to projekt pod nazwą Poprawa efektywności energetycznej budynków użyteczności publicznej Gminy Miasto Płońsk etap drugi.
Udało nam się pozyskać środki na projekt noszący nazwę Termomodernizacja budynków użyteczności publicznej etap drugi. Jest to tak zwana głęboka termomodernizacja, a wszystko to jest w ramach przejścia na gospodarkę niskoemisyjną. A wszystko jest to w ramach osi priorytetowej przejście gospodarki na gospodarkę niskoemisyjną. I w ramach tego projektu będziemy przeprowadzać termomodernizację, można powiedzieć z remontem, bo będą wymieniane również stropy w szkole, które są drewniane. W naszej najstarszej szkole, szkole podstawowej numer 1, będzie docieplenie, będzie wymiana okien, będzie fotowoltaika, będzie wreszcie nowe źródło energii do ogrzewania tego budynku. No, bardzo szeroki zakres, również wymiana instalacji i nowych źródeł oświetlenia w szkole, szkoły poprzez oświetlenie LEDowe. Podobny zakres będzie w Miejskiej Bibliotece Publicznej i w budynku, w którym mieści się biuro ZGM-u.
Projekt będzie realizowany w 3 placówkach, a dokładnie w Szkole Podstawowej nr 1 imienia Bolesława Chrobrego w Płońsku przy ulicy Wolności 4, Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Henryka Sienkiewicza przy ulicy Północnej 15B oraz w Zakładzie Gospodarki Mieszkaniowej przy ulicy Zajazd 5.
Przetarg będzie ogłoszony tak szybko, jak zdążymy go przygotować. Na razie jest ogłoszona lista rankingowa. Wprowadzamy na tej podstawie do uchwały budżetowej i do WPF-u środki. Później będzie podpisanie umowy o finansowanie, przetarg publiczny, podpisanie umowy z wykonawcą. I żeby to wszystko wypełnić, to myślę, że najwcześniej jesienią będzie można rozpocząć pracę. W wypadku szkoły podstawowej numer 1 zakres prac jest tak duży, że najprawdopodobniej będzie to oznaczało zamknięcie szkoły na jakiś czas, czy całej, czy części szkoły, to już będzie zależało od ustaleń z wykonawcą, którego wyłonimy w drodze przetargu.
Całkowita wartość projektu to ponad 5 700 000 złotych. Dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata 2014-2020 wynosi prawie 2 900 000 złotych.